Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, słuchajcie. Dzisiaj pokażę wam fragment aktualizacji, ponieważ ta aktualizacja była gigantyczna i pojawi się ona w całości w jeszcze następnym odcinku, ale dzisiaj tylko jej część, a mianowicie nowe runy, które zostały dodane właśnie na serwer. Oprócz tego nowa mega pandorka, więc to wszystko wam zaprezentuję, a pozostałe zmiany zobaczycie na pewno na Discordzie, na kanale ze zmianami. Runy, które dodaliśmy na razie są na miecz, więc yy, musicie wyczekiwać jeszcze kolejnych run i właśnie razem z tym została też stworzona specjalna skrzynka, która zawiera tylko i wyłącznie runy na miecz. Tak one się prezentują. Jest to runa, która y, tutaj zadaje więcej obrażeń dla wardenów oraz golemów, aby przyspieszyć wam ekspienie. Jest to naprawdę super i nie ma limitu ubierania, więc możecie sobie do, nałożyć ile chcecie takich run. Oprócz tego mamy runy więcej expa, czyli po prostu zwiększa się z każdą kolejną dodaną runą na miecz. Dodajecie, dostajecie więcej expa za zabijanie mobów, yy, oczywiście zwierząt i tak dalej. I macie też runę leczenia, czyli szansę na uleczenie pół H P i to tak samo działa, że w momencie, kiedy zwiększycie więcej run po prostu dacie, to macie większy procent na to, że was, was będzie ulepcz-, uleczać. To będzie na pewno przydatne w kontekście na przykład kolejnych map, yy, łowców i tak dalej. Wszystko będzie ogólnie dostępne pod ukośnik runy, tylko w tym momencie nie mam jak wam tego pokazać. Na razie pokażę wam aktualny G U I. To oczywiście jest do zmiany, jeżeli chodzi o wygląd. Wkładacie miecz, wkładacie taką runę, klikacie użyj. Jak widzicie, ładnie tutaj na mieczu wszystko się dodaje i to jest oczywiście kompatybilne też z runami ilości zabójstw, które do tej pory były na serwerze, a te trzy runy możecie zdobyć, słuchajcie, właśnie już teraz. Razem właśnie z tymi runami zostaje dodana taka skrzynia run, y, która jest y, tutaj widoczna dla Was teraz. Macie możliwość dropnięcia z niej runy zabójstw, coś, co jest bardzo pożądane na serwerze, czego jest naprawdę mało. Możecie właśnie zdobyć te runy, te trzy runy. One będ-, ta, ta skrzynia będzie za tokeny, a oprócz tego będzie dodana właśnie do Mega Pandorki, więc myślę, że warto tutaj otwierać. Teraz zaprezentuję Wam jeszcze Mega Pandorkę, ponieważ Super Pandorki oraz Pandorki leci tutaj promka minus pięćdziesiąt procent na nie i najbardziej cenną w tym momencie będzie właśnie tutaj Pandorka, Mega Pandorka. Jak sobie klikniemy, możecie podglądnąć nagrody, jest dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście nagród, ale wszystkie nagrody są naprawdę mega O P. Ta skrzynka właśnie leci do item shopu, jest do zdobycia tylko i wyłącznie w tym momencie tam. Z niej zawsze wylatują Wam trzy przedmioty, które nie mogą się powtarzać, więc zobaczcie, jakie O P przedmioty możecie tu dropnąć. Możecie zdropnąć zwierzaka, który dodaje Wam drop tokenów, możecie dropnąć właśnie od jeden do dwóch skrzyń run i to jest jako jedna nagroda. Możecie drop-, dropnąć skrzynię boosterów, która zwiększa Wam wasz maksymalny poziom spawnerów od jednej do pięciu sztuk. Możecie dropnąć pięćset milionów kasy do siedmiuset pięćdziesięciu milionów, więc to na start jest naprawdę no mega O P, bo tak naprawdę wyboostować możecie prawie cały generator. Macie książkę Mending, która jest pożądana, skompresowane coiny, które potrzebne są do eventu łowców. Macie trzy mistyczne nowe przedmioty, nie mistyczne, przepraszam, tylko mistrzowskie. Mistrzowską wędkę, mistrzowski kilof i mistrzowską siekierę, która na pewno też przyspieszy wasz progres, zdobywanie rud i tak dalej. Macie możliwość dropnięcia od pięciuset do do, do, do tysiąca tokenów. Od trzech do sześciu sztuk super pandorek, od stu do stu pięćdziesięciu pandorek, aktywator coinów. Będzie to polegać na tym, że będzie N P C na spawnie, który wymienia wam właśnie takie vouchery, które aktywują wam na przykład drop, powiedzmy, pandorek z drewna przez jakiś tam czas. To będzie na tym polegać, więc to też jest O P przedmiot. I na końcu macie aktywator kita z kluczami, czyli kit, który co dwadzieścia cztery godziny odbieracie i macie tutaj takie klucze, oto to widzicie, więc tak naprawdę no mega O P te, ta, ta pandorka jest. A jest to też dodane po to, bo no jednak chcąc rozwijać serwer, musi być jakikolwiek przychód, żeby inwestować dalej, chociażby w pluginy i tak dalej, więc to jest po prostu taki, taki dodatek dla was, żebyście też mogli sobie skorzystać, bo osoby, które wiadomo grają na starcie, no to super pandorki dla nich już nie są takie O P, jak były na samym początku edycji, więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że będziecie korzystać i wyczekujcie kolejnego materiału właśnie z całego, całego update'u, który był do tej pory.